Witam w kolejnym materiale na kanale Antyfakty, ze mną Wiejski Koks, witaj.
Witam, witam.
Jak się czujesz na pierwszym takim medialnym wydarzeniu w twoim życiu? Chyba.
Tak, pierwszy. Powiem Ci, że bardzo fajnie. Ogólnie wiesz, no mówiłem już na wszystkich wywiadach, że stresowałem się, bo nie ma co ukrywać, pierwsza taka konferencja.
No ale teraz już któryś wywiad.
No, ale wiesz, wczoraj, nie? Dzisiaj zajechałem tutaj i powiem Ci, że powoli to schodziło, schodziło, jak już sobie usiadłem tam przy tym całym panelu, to kurczę, zeszło ze mnie, nie? Tym bardziej jak już zaczęło się ta wymiana zdań, tak, z Natanem, to już poczułem się luźno, nie?
Wymiana zdań? Okej, Natan powiedział w wywiadzie ze mną, że on nigdy nie brał żadnego dopingu, nigdy w życiu. Jak do tego się odniesiesz?
<laughs> To powiedz mi tak, że Boxdel ci proponuje, że da ci 30 tysięcy, jeżeli wyjdzie test negatywny, nie? A ty jesteś pewny, że nic nie brałeś, no to nie chciałbyś za darmo 30 tysięcy?
Wiesz co, Natan powiedział, że mu się to nie opłaca pod tym względem, że nawet jakby dostał twoje wynagrodzenie, to twoje wynagrodzenie starczyłoby na jakieś 2 miesiące jego przygotowań do walki. Powiedział, że po prostu za mała jest twoja garza. I te 30 tysięcy powiedział, że też to jest za mało.
No ale przecież tak nic nie dostanie. <laughs> Tak by dostał plus 30 tysięcy, nie? Bo on dostałby swoją kasę plus 30 tysięcy. No to chyba lepiej dostać plus 30 tysięcy jak nic, nie? Takie trochę dziwne tłumaczenie z jego strony, nie? Ja mówiłem od razu, że ja robię z nim, spoko, robię te testy, wiesz, jak jesteśmy we dwóch, wiesz, deklarujemy się, że trenujemy naturalnie, no to pokażmy tym młodym osobom, że można zbudować naturalnie sylwetkę, zróbmy te testy, nie? Tym bardziej, że on mówi w internecie, że no chciałby, nie wiem, czy by chciał, ale że wiesz, nie może pokazać tego, że jest naturalny, bo łatwo można to oszukać i wiesz, ktoś mu nie uwierzy, a tu miał, no kurde, idealną okazję, żeby pokazać, że jest naturalny i już by nikt w to nie wątpił, nie? Bo to wszystko byłoby jakby pod fejmem, tym bardziej, że 30 tysięcy, mówię. Ja chciałem za darmo, jakby mi Boxdel dał 30 tysięcy, to ja jeszcze bym go w rękę pocałował, kurde.
Czy ty jesteś jakby przekonany, że on coś bierze, dlatego chciałeś mu oddać nawet swoje wynagrodzenie, tak?
Tak, wiesz, tak, no bo wiesz, widziałem go w internecie, nie? No, wzbudzało we mnie takie podejrzenie, że za szybko.
To powiedz takie 3 punkty, które wzbudzają właśnie podejrzenia, że twoim zdaniem Natan jest na jakimś dopingu.
No to po pierwsze za szybko zbudował tą sylwetkę, nie? Ja trenuję 11 lat, on trenuje, nie wiem, wstawił przemianę swoją, widziałem na Facebooku, pisał 1,5 roku, jakby to trwało, nie? I ja trenuję 11 lat, ważę teraz 85 kg, on waży chyba 93 i wiesz, ja nie mam takiej tkanki tłuszczowej jak on. On ma mniejszą tkankę tłuszczową, także nie dość, że ma więcej mięśni, a <laughs> trenuje tylko ile 1,5 roku, a jeszcze do tego dochodzi skóra. Wiesz co, jak ktoś trenuje długo na siłowni, no to łatwo jest poznać, że osoba biorąca doping, jest ta skóra taka inna, wiesz?
Jaka?
Taka bardziej szorstka, taka jak papier. No wiesz, ciężko to określić.
Rozumiem.
Musiałbyś być w tym świecie osób, bo wiesz, no znam osoby, które biorą i to od razu się rzuca w oczy, nie? Że ta skóra jest no inna.
Okej, a powiedziałeś, że to, że on bierze, to jest coś złego. Dlaczego?
Złe jest to, że po prostu się nie przyznaje, nie? Bo jeżeli ktoś bierze doping, to przecież kurde, ile sportowców tam pewnie, na pewno dużo osób tam bierze, nie? Ale jakby się przyznał, no to wiesz, to by było spoko. On całą swoją jakby karierę w internecie zaczął od tego, że zrobił, że jest czysty, nie?
Że jest czysty.
I oglądają go młode osoby, które trenują na siłowni, bo wiadomo, że on ma widzów raczej młodych, które no nie biorą sterydów, nie? I wiesz, on pokazuje, że no tą sylwetkę osiągnąłem naturalnie, że widzicie, można, nie? Że jestem waszą motywacją. Ale wiesz, co to za motywacja?
A tak nie jest twoim zdaniem.
No nie jest, bo to wiesz, to jest motywacja na 2-3 miesiące. Taki chłopak pójdzie na siłownię, trenuje, trenuje mocno, trzyma dietę i patrzy, tak, patrzy, tak, kurde, jak to jest, chyba...
I zobaczy, że efekty są mizerne. Czy może nie mizerne, ale dużo mniejsze niż...
No nie, no tak, wiesz, że no kurde, chyba się nie nadaje tego sportu, bo ten Natan no tak szybko zrobił tą formę, czyli a, coś się ze mną nie tak, źle trenuję, nie?
Coś jest ze mną nie tak.
No nie wiem, trzymam dietę, ale no nie idzie mi to i no przez to osoby tracą motywację. Może na początku właśnie zyskują, no ale później tracą, no bo jednak trenując naturalnie, wiem po sobie, że to nie jest tak hop siup, nie?
Okej, a jak czujesz się z tym, że Natan w jakiś sposób deprecjonuje twoje wynagrodzenie? No bo jeżeli powiedział, że nie jest wystarczy, że twoje wynagrodzenie wystarczy na 2 miesiące jego treningów, no to w jakiś sposób nie bezpośrednio, ale deprecjonuje twoje zarobki. Tutaj na fejmie.
Nie, nie wiem, ile tam wydaje na te swoje treningi, ale nie wiem, czemu tak <laughs> powiedział nawet, nie?
Okej, a coś o swoim wynagrodzeniu możesz powiedzieć?
Nie, wiesz co, nie będę zdradzał, bo to jest taka sprawa między mną jakby a Fame'em i nie chcę jakby tego zdradzać.
Ale ty jesteś jakby zadowolony z tych warunków.
A kurczę, ja jestem ogólnie zadowolony, że tutaj walczę, nie? To jest fajne w ogóle przeżycie, że no z tak małej wioski, no naprawdę, wiesz, <laughs> na Podkarpaciu, wiesz?
Powiedzmy gdzie?
No to jest malutka wioska, tam może 120 domów, także bez żadnych jakichś tam znajomości, dużego wkładu finansowego, <laughs> po prostu udało się wbić do Fame'u, to nie ma co ukrywać, no to jest największa chyba organizacja freakowa w Polsce, tak?
Nawet chyba w Europie.
Tak, no i kurczę, udało mi się to w niespełna rok osiągnąć.
Czy na pewno w swojej miejscowości jesteś najpopularniejszy?
Także tak, i ogólnie no u nas nie ma jakby influencerów, wiesz? Tak, nie wiem, 70 km od nas jest Rzeszów, no to tam dopiero tam jest Shelly, nie? A tak w okolicy no nikogo nie ma i wiesz, <laughs> jak się, wiesz, ludzie dowiedzieli, że ja pójdę do Fame'u, to mam takie wsparcie od nas, serio.
To masz monopol.
Okoliczne wioski to tak są za mną i wiesz, te...
Sołtys już cię zaprosił?
<laughs> Sołtys jeszcze mnie nie zaprosił.
Na herbatę?
<laughs> Ale trzeba będzie przyjechać do niego jakąś herbatę z bimberkiem.
Kurczę, ale to nie jest w ogóle śmieszne, wiesz, no, będziesz promował swoją miejscowość.
Tak, wiesz.
To jest super sprawa.
Fajnie, nie? Tym bardziej, że no wiesz, jak ktoś jest z większego miasta, no to osoby już są przyzwyczajone, nie? Że o, on jest z Warszawy, to tam wiesz, walczy, nie?
Tak. A tak to będą doceniać. To jest super sprawa.
Tak, a tak, kurde, chłopak ze mną.
Ale już się spotykasz z tym, że na przykład idziesz do sklepu, bo podejrzewam, że na wsi jeden, dwa sklepy, już się spotykasz z tym, że cię rozpoznają?
No tak, właśnie na początku to było dla mnie takie dziwne, nie? Że tak ktoś do niej podchodzi, że zdjęcie dawa, ja wiesz, a na wioskach też są takie dożynki, festyny, nie wiem, czy kojarzysz.
Jezu, ja ostatnio byłem, więc...
O, no to jak byłem na dożynkach, kurczę, powiem ci, że ja nie mogłem przejść.
A kto grał na dożynkach?
Na dożynkach grał, czekaj, kto grał? <laughs>
No właśnie.
Coś duży, mały?
Jakaś gwiazda disco polo, wiesz, kurde.
No super, no.
<laughs> Ale nie pamiętam nazwy, ale no ciężko było dojść gdzieś tam do ulicy, bo cały czas...
Czy ty byłaś największą gwiazdą tych dożynek?
No powiem ci, że naprawdę, ja byłem w szoku, ale fajnie, że wiesz, podchodzą młode osoby i tym bardziej, wiesz, bo mnie obserwują pewnie osoby z wioski, nie?
No to super sprawa, no pewnie.
Bo się mogą ze mną utożsamiać, tym bardziej, że wiesz, nie ma takich osób w internecie, które są z wioski i no nagrywają coś na internecie.
Albo są, tylko się nie przyznają. Co jest dziwne, nie?
Tak, tak, bo no właśnie dużo osób też wstydzi się z tego, że jest z wioski, nie?
A, moim zdaniem to jest dziwne, bo teraz też wiele ludzi z miasta wyjeżdża na wieś po prostu.
Tak i wiesz, no teraz wioska jest też w modzie, nie? Nawet masz te programy telewizyjne, rolnicy, nie rolnicy, ej, to bije rekordy popularności, nie?
Rolników, tak. No prawda.
Bo już każdemu się znudził ten świat.
To dlatego się chciałeś wybić, nie? Już dlatego dałeś sobie wiejski koks, no wiadomo.
<laughs> Nie, wiesz, jest warszawski koks, no to musi być i też wiejski koks, nie?
No to prawda.
Ale no fajnie, fajnie, że to wyszło i no nie spodziewałem się na pewno, że tak daleko to pójdzie.
Okej, to jeszcze ostatnie pytanie, jak ty patrzysz na to, że teraz na Natana spada duża fala hejtu ze względu na jego na przykład spinę z Malczyńskimi, jego konfrontację z Fagatą i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Próbujesz to jakoś, nie wiem, przechylić na swoją stronę to, że on ma teraz słabszy moment?
No wiesz co, na pewno psychicznie dużo mi to dało, jak wiesz, gdzie w MMA nie dodało post naszej walki, to wiesz, no czytałem komentarze i tam cały czat był, że wiejski koks, wiejski koks, jestem za wiejskim koksem, nie, że Natan tam wypieprza je, <laughs> bardziej cenzuralne słowa, ale no psychicznie na pewno też dużo mi to dało.
Odbudowało cię, no?
Podbudowało mnie na pewno, wiesz, czułem się od razu jakby bohaterem, nie? Że jak wyjdę na tę konferencję, no to jednak większość osób, nawet jak mnie nie zna, to będą za mną, dlatego że nie lubią Natana, nie? A też jest takie dziwne, że no on mówi, że chce zażegnać wszystkie konflikty, a wczoraj właśnie zaczął konflikt z Malczyńskim, nie? To takie trochę jest dziwne.
To jeszcze mi się pytanie nasunęło. Twoim zdaniem będzie to walka naturala właśnie z jakąś chemią?
Tak jest, to będzie Rocky z Drago. Dokładnie taka sama walka, jak była w Rocky. Bo wiesz, Rocky trenował w stodole, nie?
Ale Rocky trochę dostał, nie?
Dostał?
Ciężka, no, że ciężka walka była. To znaczy w Rocky w każdej walce dostawał.
O kurde. O kurde, no tak.
W każdej walce dostawał, nie? I tam już...
No to ja wygram. To ja pomszczę Rockiego.
Okej, dobra.
<laughs>
Nie chodzi mi o to, że przegrał, tylko że dostawał, wiesz, mega bęcki i w jakiś zawsze niespodziewany sposób wygrał, nie?
Nie no, nie ma takiej opcji, żeby on wygrał. Ja nawet nie biorę tego pod uwagę, wiesz, psychicznie.
Czy twoim zdaniem natura 100%, tak? Wygra?
Wiesz, tym bardziej, że no ja od dziecka pracuję fizycznie, a taka siłownia w 2 lata, no jednak nie zbuduje takiej siły, co jak masz z pracy fizycznej, nie?
Nie zbuduje takiej...
Siłownia siłownią, ale ogólnie
Że łatwiej jest rozbudować mięśnie niż zyskać siłę.
tak, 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 dokładnie tak.
O.
Ja czuję się naprawdę bardzo pewnie i no ogólnie na treningach idzie mi fajnie, także zero jakby stresu przed walką i szybka walka i do domu.
Dobra, ostatnie słowa, coś do sołtysa mówimy?
Do sołtysa? <laughs> Nie wiem, co mogę powiedzieć.
Może by zaprosił na herbatę.
<laughs> Sołtysie zaproś na herbatę.
Przyjdziesz.
<laughs> Przyjdę na pewno.
Super. Dzięki. To my przyjedziemy, to sfilmujemy.
Dzięki. <laughs> O, tak jest.
Super sprawa, dobra, dzięki wielkie.
Dzięki.